Jezu, co za ludzie.
Cause I'm a fire starter.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a <laughs> to jest pierwszy odcinek z Sześciennej Doliny. A, i to, co się tutaj dzieje, no jest mało osób jak na razie, no ale... O, no ale czekajcie, dodam sobie tylko jedzonka, mm, bo chciałbym, żeby to szybko poszło. Mam wam dzisiaj do przekazania kilka rzeczy. Kilka rzeczy, wiem, czytuję. Kilka rzeczy, które są ważne. Kilka rzeczy, które są ważne, kilka rzeczy, o których chciałbym dzisiaj powiedzieć. Czyli jest to serwer typu kwadratowa masakra. Na tym serwerze możecie grać tylko i wyłącznie wtedy, gdy wpłacicie do budżetu serwera złotówkę. I ja już o tym mówiłem, ale jeszcze raz powiem, bo nie wszyscy może oglądali ten odcinek. I wtedy możecie grać. To jest jedna, jednorazowa opłata. I, i po prostu tylko wtedy, te, wtedy i tylko wtedy możecie grać na tym serwerze. Nie ma opcji, że was przepuścimy, bo nawet znajomym odmawiam, więc dlaczego miałbym odpuścić wam? Dobra, to by była jedna kwestia. Druga kwestia. Jeśli już bijecie, przygotujcie się na naprawdę zajebistą zabawę, bo tutaj tworzymy super content. Jest dużo osób, dużo chętnych i, i Kijaszek nagrywa. Gdzieś tutaj jest. Tutaj, dobra. E, więc tak, ja z tego serwera będę nagrywał i jeśli... Y, powiem wam tak, jedyną opłatą, którą teraz musicie wnieść, która jest obowiązkowa i jedyna o, na razie, to jest właśnie to, mm, ta wejściówka. Potem mogą dojść V I P y i tak dalej, i tak dalej, ale na razie tego nie ma, więc każdy jest równy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <laughs> E, I jak na razie zapłaciło chyba trzydzieści osób, tak, z tego co nie mylę, trzydzieści osób zapłaciło złotówkę e, i będą mogli wbić. E, nie wiem, czy te pieniądze, które... Nie wiem, czy już mówiłem, czy te pieniądze, które zapłacicie, nie są... Nie, nie mówiłem tego jeszcze. Te pieniądze, które zapłacicie, nie są przeznaczone dla nas, tylko przeznaczone są na budżet serwera. Za mną idą ludzie, patrzcie się. Lol. Przeznaczone są na budżet serwera, dzięki temu zasilacie konto serwera i dzięki temu gracie w następny miesiąc na tym serwerze. Chociaż z tego co wiem, to i tak będziemy musieli do tego do-, dokładać jeszcze z kijaszkiem, ale to już mniejsza o to. Co robimy? O, koń. A ja mam zbroję dla konia. Nie wiem, o co to. A to jest osioł. To nie jest koń, shit. Czekajcie, bo ja jestem, nie, ja jestem jakiś... Lol, dobra, nie czaję tego. Mniejsza o to. Mm, powiem wam tak. Drugi. Powiem wam tak, nie, nie ogarniam jak się oswaja, bo nie jestem na bieżąco, hehe. O czym to ja miałem mówić? Aha, budujemy sobie domki i tak dalej, i tak dalej. E, nie dam siodła. X D. O, na siodle właśnie. E, to może ja bym sobie pojeździł troszeczkę. Mm. Budujemy sobie domki i...
Ja tego nie ogarniam. Czekajcie. Nie wiem, nie wiem. Nieważne. Yy, o co, co, co jeszcze miałem mówić takiego ważnego, bo dzisiaj jest taki odcinek organizacyjny, ale yy, jeśli tak, jeśli, yy, bo czasami się zdarza, że jest serwer przepełniony, ale to naprawdę rzadko. Jeśli by się tak zdarzyło, no to nawet ja wychodzę z serwera dlatego, żeby inne osoby mogły wejść, więc to jest moja uprzejmość. Z tego serwera będzie Kijaszek zarówno także i ja robić live'y i z tego odcinka będę nagrywał odcinki, z tego odcinka, z tego serwera będę nagrywał odcinki, więc jeśli chcecie być na moich odcinkach i jeśli chcecie nagrać ze mną coś, to z tego serwera macie najlepszą okazję. Ludzie ze mną chodzą, goddammit, dlaczego? Ja im zrobię trolla. Idę na spawn. O, Marcin trzysta wbił. Marcin trzysta to jest nasz moderator. Yy, taki technik bardziej, od pluginów i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest spoczko. Ludzie mnie gonią, no goddammit. Poczekajcie, będę im uciekał. A nie, to Marcin poszedł chyba, no nieważne. Yy, I tak, na czas gdy mnie nie ma i na czas gdy nie ma Kijaszka, to właśnie on jest takim jakby head adminem. I to jemu powierzajcie wszystkie takie prośby i, i pytania, więc to jest to. Ogólnie na spawn chodźmy, jeszcze wam spawn nie pokazałem tak dokładnie. Tutaj mamy spawn i tutaj mamy tabliczki z zasadami. Tutaj mamy całą administrację, czyli mamy head admin, pawik Kijaszek, technicy Marcin trzysta, adminów jeszcze nie ma, ale rekrutacja jest zamknięta. Tutaj mamy budkę dla e, adminów. Mm. Pozdrawiam YouTube'a, lol. O, i, i tak. I, i, i to jest to. Dalej, co jeszcze by wam pokazać takiego? Na razie tutaj nic nie ma, bo ten serwer istnieje może od trzech godzin. Od dwóch raczej w sumie, no. Od dwóch godzin ten serwer istnieje. Yy, I ja już miałem z tego live, było sporo osób, za co wszystkim dziękuję. O, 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 krówczaki, krówczaki. I tak, ja będę na tym serwerze starał się grać codziennie, nawet w roku szkolnym. Yy, w sezon, który jest, jest sezonem pierwszym. Jezu, jak to wszystko formalnie brzmi, no ale tak, takie są wymogi. Sezon jest sezonem pierwszym i, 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 i po prostu, gdy ten sezon się skończy, a zacznie sezon drugi, to y, hajs się znowu trzeba będzie zapłacić po prostu wej- wejściówkę. Takie są wymogi tego serwera i tego się należy trzymać. E, co dalej? V I P zostaną wprowadzone w czasie późniejszym. Nie wiem, czy to mówiłem. E, chyba tak, tak, to mówiłem, że V I P-ów na razie nie ma. Co, co będą dowolne, ale są inne e, klasy, na przykład, nie wiem, admin, head admin, ale jest rekrutacja zamknięta. O, blok, blok. E, Co będą dawały V I P-y? Myślę, że jakieś super nagrania z nami i, i super nowości, korzyści. Są eventy na serwerze, więc dzisiaj były dwa eventy, takie rozdawanie itemów randomowe, więc to jest bardzo fajne.
Schabowy kampi na pawik dziewięć dziewięć osiem. Co dalej? Jeśli, jeśli chcecie grać ze znajomymi, bardzo proszę, bo to jest super. To jest super, naprawdę grać ze znajomymi. Możemy, możemy sobie razem zamieszkiwać. To jest idea tego serwera. Po prostu nie, nie napieprzamy się i tak dalej, i tak dalej, tylko robimy sobie wspólne, taką wspólną siłę, by później pokonać, e, nie wiem, Withera, być może się przywoła i to będzie główny, główne zakończenie tego serwera mm, sezonu pierwszego. Zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. To jest serwer a la kwadratowa masakra, czyli po prostu się budujemy i razem gramy i razem staramy się przetrwać. Oczywiście każdy we własnym zakresie, tak jakby, no ale, no ale tak, o właśnie, mamy jeszcze takie coś, tego nie powiedziałem jeszcze. Mamy trzy życia, czyli mm, trzy życia mamy takie, że jeśli zginiemy, to jedno życie nam jest odbierane. Oczywiście życie możemy sobie doładować, jedząc diamenty. E, I, o fuck. I po prostu, jeśli nam się te życia skończą, to mamy lipka. Mamy dwa, dwie opcje. Jedna opcja to jest kupić sobie e, e, tak jakby e, zmartwychwstanie, kolejne trzy życia, za złotówkę z tego co wiem to będzie kosztować, bo tu się zajmuje, powiedzmy sobie szczerze, hajsem zajmuje się kijaszek. Nie bez przyczyny, e, ale tak to już jest. E, I, i to jest to. Druga opcja to będzie taka, żeby nas e, kosztem swojego jednego życia przywołał do życia nasz kolega czy inny gracz, więc radzę się zakumplować z kimś. E, fuck, ile tu jest tych? No i to by było to. I kolejną trzecią opcją, która jeszcze jest niepotwierdzona, jest coś takiego, że że, że, że mm, po prostu musimy odczekać kilka dni, żeby móc się z powrotem wskrzesić. Za tą linią nie można budować. Znaczy tutaj w sensie, że... O, tak to chciałem powiedzieć. Dobra. I to, o fuck. I to by było to. Ludzie pozbierali redstone, a ja nie chcę go. O, dobra. I to by było to na dzisiaj, więc jeśli macie wątpliwości, czy chcecie wbić na serwer, to mówię wam, że ja to nie mówię tak, że to jest mój serwer, tylko mówię wam, że po prostu warto wbić. Więc yy, to by było na tyle dzisiaj. Jeśli wam się podobało, zachęcam do oceniania tego filmu, klikając łapkę w dupę, czyli w górę, <laughs> pisząc pozytywny komentarz, a także subskrybując mój kanał. Tymczasem ja się żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do kolejnego zobaczenia, cześć, pa pa. I widzimy się na serwerze, oczywiście.